Pamiętacie, że Nowa Lewica bije się z tego, z, z, z Polską dwadzieścia pięćdziesiąt, a właściwie to... Znaczy no tak, z Polską dwadzieścia pięćdziesiąt, bo już nawet nie do końca z trzecią drogą, o to, czy Hołownia ma być marszałkiem, czy nie ma być marszałkiem. No to chyba, bo oryginalnie oni się umawiali, że przez połowę kadencji marszałkiem będzie Hołownia, a przez drugą połowę będzie Czarzasty. No i teraz wygląda na to, że Hołownia chyba już się zaczął godzić z przegraną. Hołownia chyba już zaczął do, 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 dojrzewać do tego, że, że nie będzie marszałkiem. W związku z czym zrobił dokładnie tę rzecz, którą robi się w takiej sytuacji. Znaczy ogłosił, że złożył zgłoszenie do O N Z-u na, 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 na gościa odpowiedzialnego za, za migrację. Poczekajcie, jakie jest to stanowisko dokładnie? To jest komisarz, tak, na stanowisko wysokiego komisarza O N Z do spraw uchodźców. I czy my możemy sobie bardzo szczerze powiedzieć, że to jest szczur uciekający z tonącego statku? Czy my możemy bez problemu przyznać to i powiedzieć, to jest to, co oglądamy? Ponieważ niezależnie od tego, czy Hołownia jakieś kompetencje ma, czy ich nie ma, czy jest dobry, czy niedobry, to, to jest, to jest vibe tego samego, co zrobił Tusk dziesięć lat temu. Znaczy po prostu ee, to już długo nie pociągnie, więc ja się zwijam. I nie lubię być tą osobą, która, która, która teraz wam powie, a nie mówiłem, ale do wszystkich ludzi, którym mówiłem, żeby nie głosowali na Polskę dwadzieścia pięćdziesiąt ani na trzecią drogę, a nie mówiłem. I wygląda... I oczywiście Hołownia opakował to w takie bardzo ładne P R-owe ramy, mówiąc, że to jest ten etap, gdzie Polsce dwadzieścia pięćdziesiąt można odpiąć kółka i, i etap założycielski się kończy. No i może faktycznie tak jest. Warto docenić, że ten etap założycielski zawierał takie rzeczy jak ręczne sterowanie partią, jak ignorowanie aktywu, który w, w bardzo różnych miejscach kraju uświadamiał sobie, że nie może samo sobie decydować, takich jak na przykład wrzucanie kandydatki na prezydentkę miasta Wrocławia wbrew lo- lokalnym władzom, nie? Jak rozumiem, ten okres założycielski, te, te kółeczka opieki założone przez, które przypiął swojej organizacji Szymon Hołownia, właśnie zostają odpięte. Rzecz jest taka, że wbrew tej pięknej, bajecznej narracji, raczej wątpliwe jest, żeby z Polski dwadzieścia pięćdziesiąt miało w takiej sytuacji coś pozostać. I ludzie się w pierwszej kolejności skupili na tym, że Hołownia zważywszy na to, na, na wszystko to, co, się, co, co, co on i ogólnie dzisiejsi rządzący robili w kontekście granicy z Białorusią, kryzysu uchodźczego, tych wszystkich, tych wszystkich rzeczy, które, tej groteski, którą my oglądamy dla odmiany w Polsce, a nie za granicami naszego kraju, że, że to jest komedia, że on miałby zostać wysokim komisarzem do spraw uchodźców. Ja się z tym w pełni zgadzam. Ale na pewnym poziomie, mimo wszystko chciałbym powiedzieć, że dużo bardziej razi mnie to ujęcie naszej lokalnej polskiej polityki, w ramach którego e, zdobycie jakiejś pozycji w polskim parlamencie jest dla wielu ludzi taką trochę szmatławą trampoliną, e, która, z której można się wybić do lepszych rzeczy, nie zrobiwszy tak naprawdę nic przesadnie, e, przesadnie wielkiego czy imponującego w lokalnej polityce. Ponieważ kiedy Tusk uciekał z Polski do Parlamentu Europejskiego, to on zostawiał Polskę w, mocno w objęciach austerity, czyli kretyńskiej, wyniszczającej polityki oszczędności. Zostawiał Polskę, w której szans, perspektywy na to, że P O się długo utrzyma na wodzie, były marne, co też nie oszukujmy się. P O było pod wodą, dopóki on nie wrócił z salonów Unii Europejskiej. I to, co robi Hołownia, też bardzo pokazuje, że dla ludzi jego pokroju jesteśmy po prostu niewa- nie, nieważni. Ponieważ ja mam na przykład bardzo dużo szacunku do ministry z jego, z, z jego ugrupowania, czyli do Pełczyńskiej, do, do Katarzyny Pełczyńskiej. I uważam, że to jest kobieta, która nawet jeżeli zalicza fuck-upy, to ona jest po prostu maszyną, nie? Ona, to, to jest ta osoba, która nawet jeżeli część z tego, co ona pokazuje, jest, jest, jest tylko e, właśnie też szopką i P R-em, to jest niesamowicie skuteczna w sygnalizowaniu swojego zaangażowania i, w te, i pokazywaniu, na czym jej zależy. Naprawdę uważam, że, że w obecnym parlamencie jest mało osób, które tak aktywnie mówią o walce z problemami, które ona bierze na celownik. I Pełczyńska jest naprawdę, mówię, ja mogę nie lubić, ja, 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 ja mogę nie lubić jej ugrupowania, ale mogę jednocześnie powiedzieć, że to jest kobieta, która zasługuje na olbrzymi szacunek. Tego samego nie mogę powiedzieć o Hołowni. I już ktoś próbował ze mną na Twitterze debatować, że o, to chyba jest najważniejsze, żebyśmy, Pola- żebyśmy mieli Polaków w urzędach, w instytucjach międzynarodowych. Gówno prawda. Gówno, gówno prawda. Takie, takie rzeczy może mówić tylko osoba, która nie ma bladego pojęcia o instytucjach międzynarodowych. W sensie tak, tego typu, tego typu perspektywa ma znaczenie tylko w ujęciu jakiegoś bardzo dziecinnego nacjonalizmu, który wierzy, że ludzie z mojego narodu są w jakimś cudem defaultowo bardziej wartościowi niż ludzie z innego narodu, albo że oni są w stanie załatwić coś na tych urzędach dla nas. To, to tak nie działa. Tylko znowu, w, takich, w takim kontekście trzeba by dla odmiany śledzić i rozumieć, co się dzieje w instytucjach takich jak, jak O N Z szczególnie, gdzie o ile myślę, że zrozumiałbym tego typu narrację w kontekście na przykład NATO, Chociaż dalej uważam, że to i tak jest bardzo naiwna decyzja, bo ona w głównym stopniu tak naprawdę nadaje, daje prestiż, a nie daje faktycznych korzyści. E, to, to, tak w kontekście O N Z-u? Serio? Ważne jest to, żeby byli Polacy na stołkach. Polacy w instytucjach nie robią niczego dla Polski, czego nie da się powiedzieć na przykład o, o komisarzach z Danii lub Niemiec, oni realizują interesy swoich wyborców. Znaczy wiesz, no pamiętaj, komisarz nie jest wybranym politykiem. Jak się spojrzy na, chyba można powiedzieć, że najbardziej rozpoznawalnego um, O N Z-owskiego polityka, czyli sekretarza generalnego Antonio Guterresa, no to ja wam powiem, że, że potrzebowałem sobie sprawdzić, żeby przypomnieć sobie, z którego kraju on pochodzi. Ponieważ większość rzeczy, o których on, o, on decyduje, którymi on się zajmuje, większość tematów, w których on się wypowiada, ma niewiele wspólnego z jego lokalną polityką. Ma niewiele wspólnego z tym, co się dzieje w jego kraju, ponieważ znowu nie na tym polega bycie komisarzem w O N Z-cie. Nie na tym, nie na tym polega bycie sekretarzem generalnym O N Z-u, żeby reprezentować swój kraj. I w przypadku, i w przypadku znowu komisarza do spraw uchodźców, no ja nie wierzę, że ktoś, kto w polskim Sejmie reprezentuje pozycję pod tytułem musisz, musisz być tak fajny, żeby być uchodźcą, a nie złym migrantem, który chce nam odgryźć głowę. A nawet jeżeli to robi w ułagodzonej i zapakowane w cukiereczki wersji, którą serwuje nam Hołownia, no ja nie robię sobie nadziei, że on będzie bardzo, że, że, że on byłby dobrą osobą to, na, to, na to stanowisko. I mam troszeczkę taki vibe, chociaż mimo wszystko wciąż, wciąż wydaje mi się, że Hołownia bardziej pasuje na to stoisko niż, na, na to stanowisko niż Duda, na, kiedy zgłaszał się do M K O L-u i próbował, próbował zająć się o, o, Igrzyskami Olimpijskimi, ale mam vibe takiego właśnie gonienia za stołkami, nie? I, i uciekania z tonącego okrętu, a nie, a absolutnie nie tego, że ktoś jest zaangażowany w, w wielkie sprawy. Jestem bardzo, jestem, powiem zupełnie szczerze, jestem bardzo cyniczny, jeżeli chodzi o w ogóle kwestię mainstreamowych polityków, nie tylko polskich, zajmujących właśnie tego typu, tego typu stanowiska, ponieważ większość mainstreamowych polityków jest dla mnie bardzo niewiarygodny. Natomiast, na, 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 natomiast no, no wiecie, no, mam to szczęście, że ja nie jestem wyborcą Hołowni, nigdy nie byłem. Bardzo zastanawia mnie, ilu wyborców Hołowni po pierwsze teraz pluje sobie w brodę, widząc, co chłop odwalił, to jest raz, a dwa, zda sobie sprawę z tego, że on coś takiego odwalił, jak już będzie d- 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 dawno po ptokach. Albo będzie mu to pamiętało, co też jest bardzo ciekawą myślą, będzie mu to pamiętało, jeżeli on tego stanowiska nie dostanie. A ja w sumie Kotłownia zaprosił do, ich do Sejmu i była inba w kontekście naszej wschodniej granicy, jakby nim został, nieważne w którą stronę byłoby ciekawie, nie wiem czy dobrze, ale ciekawie, ale ja nie chcę, żeby było ciekawie, wiesz? Ja nie chcę, żeby było ciekawie i nie mam takiego nastawienia, że, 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 że jestem w stanie na przykład uwierzyć, że, co też swoją drogą myślę, że jest ciekawą myślą, warto, warto się chociaż na chwilę nad nią zawiesić. Nie jestem też skłonny uwierzyć, że gdyby e, okazało się, że on, że chłop dostanie to stanowisko, to my nagle zobaczymy zwrot z jego strony i dowiemy się, że no on wcześniej zgadzał się na te rzeczy, dlatego, że to była polityka, a teraz nie musi robić polityki, tylko może walczyć o słuszną sprawę, bo to też mówiłoby nam wiele o jego wartości. Ja głosowałem na niego, jak startował na prezydenta w dwudziestym pierwszym i ostatni raz, roz, bo z rozdzielenia kościoła od państwa zrobiło się referendum w sprawie aborcji, a o zielonej energii i atomie milczy. No Pełczyńska mówi o zielonej energii i atomie, no. A to mu nie będzie już, jest już takie opóźnienie, że do końca kadencji nic nie zrobią? Bardzo ciężko stwierdzić. A co jeśli Hołownia był konserwatywnym hamulcem Polski dwa tysiące dwadzieścia pięć i teraz mają szansę się połączyć z jakąś lewicową partią? Ale oni nie mają lewicowych wartości. Mają za to na pokładzie ludzi, którzy handlują stołkami, handlują e, listami i którzy b- lubią bardzo dobrze robić ka- kapitaluchom, więc ja, ja nie, nie, nie wiem, co, co on miałby tutaj zmienić. Mówię, powinniśmy bardzo wyraźnie mówić, że to jest szczur uciekający z tonącego statku. Co także nam mówi o tym, w jakim kierunku zmierza polska polityka. Bo jeżeli, bo, bo jeżeli dzieją się takie rzeczy i Hołownia chce się wyniksować z polskiego Sejmu, w najlepszym wypadku on, on po prostu mówi, żeby się, żeby się nudził jako poseł. Zresztą też powiedział, że on odrzucił e, ofertę stołka wicepremiera, a w najgorszym mówi, ja już widzę tę katastrofę na horyzoncie i ja ją sobie skipnę, bo mi się nie chce. Co nie jest przesadnie pocieszające. E, w sumie nie głupio mi po czasie, bo i tak e, ten wynik prezydencki nie przełożył się na cokolwiek później. Jak mówię znajomym, e, mo, moje chociaż najbardziej w prawo, mają chociaż bekę, że to kotłownia była nie Korwin. Okej. Tusk i Sikorski chcą go poprzeć, chyba szykuje się skonsumowanie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Absolutnie się szykuje. No tylko znowu, ma nas to cieszyć? Ta mega partia szer- szerokiego namiotu? Przecież to już to, to będzie jeszcze bliżej e, te, tego koszmarnego e, obrazu amerykańskich demokratów odzwierciedlonego w, w Polsce. No, no, no dodajcie, że spokój. Im większą, im większą i bardziej skonsolidowaną e, siłą jest w naszym parlamencie P O, im więcej mikropartyjek ona wchłonie, tym będziemy mieli raz mniejszy pluralizm, nie większy, dwa, tym ta scena polityczna będzie bardziej mdła i bardziej, i większe będzie przyzwolenie na to, żeby nic nie robić. Jeżeli, jeżeli się wchłonie wszystkich, no to sorry, nie ma co liczyć na to, że będziemy mieli e, głosy sprzeciwu i ludzi, którzy... O Jezus, a im się odbija prostacka czaromatycznie. Ludzi, którzy e, wychodzą po prostu z założenia, że Że, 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 że jest jeden słuszny głos, jedna słuszna Rzeczpospolita pod naszym Tuskorem. Niech będzie mdła, rozczarowanie jest rzeczą ludzką. Okej, ale ja, jak mówisz coś takiego, to ja trochę nie, nie rozumiem, czego ty po, potrzebujesz w, w naszym kraju Polska. W sensie, jak polska polityka będzie mdła, to będzie dobrze, bo szybciej Polska dwa tysiące pięćdziesiąt umrze, tym szybciej pojawi się kolejna liberalna partia dla rozczarowanych wyborców K O. Trochę im się politycy skończą, wiesz? Trochę, trochę jest ryzyko, że, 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 że już mdłych lipków nam zabraknie i co wtedy? Jak my sobie poradzimy? Wadim Tyszkiewicz jest szykowany na, na nowego wodza takiej partii. Wydaje mi się, że Wadim Tyszkiewicz nie zdaje sobie specjalnie sprawy z tego, że jest kilka lat za późno, nie? Że ten moment, w którym Wadim Tyszkiewicz był czadem, już dawno odpłynął za horyzont. A o co on się ostatnio spłakał? O Zandberga? Bo on miał jakiś taki wyjątkowo ostry take na temat Zandberga, który mnie kompletnie rozbroił. Ale nie wiem, czy mam go gdziekolwiek zapisanego. Sikorski pozbiera, co zostało z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i założy w końcu tę swoją partię. No ale musiałby wbić sztylet w serce Tuska, więc chyba jeszcze czeka. Potrzebuje takiego piekła, że wszyscy wyznawcy PiSu i P O będą żygać swoimi poglądami i będą szukać kogoś lepszego. Nie wierzę, że gdy Tusk i Kaczyński umrą, to to się skończy. Wierzę, że zadziałają nasze granice. Z... Mordo, akceleracjonizm nie jest drogą. No. Tak, zryw już chyba istnieje. Dokładnie tak. Ja czekam na partię Trzaska. Wczoraj u Kempa oglądaliśmy Trzaska na kampusie i piękna odklejka. No obejrzymy go chyba jutro. Bo dzisiaj, dzisiaj nie chcę sobie robić... Nie chcę sobie, sobie robić oglądania Trzaska przez półtorej godziny. Nie, nawet więcej. Widziałem, że Trzaskowski już powiedział, że wszyscy są winni, tylko nie on. P O nie ma sensownych ludzi poza Sikorskim, Tusk o to zadbał, jest naprawdę dobry w koszeniu potencjalnych konkurentów pokroju Rokity. Znaczy, patrząc na to, że Rokita digimorfował w borowego dziadka, to ja nie wiem, czy on był dobry, czy, czy on był dobrą konkurencją, czy to, czy to jest ta, ta konkurencja, która mogła coś zmienić. W sensie nie, nie jestem przekonany, że, że to jest ten druid, który mógłby nas uratować, gdyby tylko Tusk się go nie pozbył, nie? Hmm. Znam jednego gościa ze Zrywu i zapytałem go pytanie, czy Zryw jest turbolipkowy. E, będzie... Zapytałem go, czy pytanie, czy Zryw jest turbolipkowy, będzie bardzo ofensywne i powiedział, że nie i według niego to nie jest lipkowo max. Okej. Ale to czegoś innego można się spodziewać? W sensie, to, to wy naprawdę macie wrażenie, że to, że to są ludzie, którzy nie będą odmieniać neoliberalizmu przez wszystkie przypadki? Sikorski? Nie będzie tylko lipkowy, ale i również konserwatywny, ale powiedziałeś dwa razy to samo. Pojawia się dużo rzeczy i ja teraz muszę nadrabiać małe rzeczy. Jeszcze zacząłem dzisiaj za późno, żeby było trudniej. Rokita nawet w czasach swojego łabędziego śpiewu był tak na prawo, że Sikorski to prawo. Ja, ja wiem, ja dlatego dziwię się, że ktokolwiek tęskni za Rokitą. Myślę, że po prostu z kolegą mamy różne definicje lipkowości, bo on mówił, że mają tam jakichś taczerystów. Ale co jest bardziej lipkowego niż taczeryzm, no? Ta babka wynalazła neoliberalizm, for fuck's sake, no! Dobra, no on twierdził, że tam nie jest bardzo lipkowo. To znaczy, że twój kolega nie zna znaczenia słów.
Dwie nieskończoności u Karolina Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Aleksander Bratkowski, Nihilistyczny Ateista, Krzysztof Jurewicz, Bartek Bednarek, Robert Ombre, Flawius Ember, Nokila, Marmaris oraz Cezary Held. E, Dawczynie pizzy. Adam Pawłowski, Dawid Korzeniowski, zero jeden dziewięćdziesiąt osiem, Samrion, Puchcio, Amadeusz Fingel-Shamisen, e, Strażnik Sanktuarium, członek komisji, W Z K Janek, Loken, Michał Skoczyński, Mark Senchill, Kartografia Obwiam, Restless Dream, Konrad Aiden Green, Neurofotoreceptura, Smutny Michał, Michał Guś, Szymon Górnisiewicz, Bartłomiej, e, Wanda Sołtysik, Tobiasz Tomaszewski, Bapplejack, Małgorzata Ciszewska, Katarzyna Pietrzyk, Malwina oraz Adam Niezgódka. E, Dawcy kawy z ciastkiem. Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Amadeusz Hajduk, Krzysztof Grabowski, Wiktor Kowski, Antybrisler i Claudine, Marcin Harasimowicz, Draże Patronarze, Kuba z Poznania, Urszula Sobol, Adriana Mrozik, Jacek Stolarski, Szalony Szynszyl, Kacper Kluczny, Andrzej Dubiel, Anna Karpeta, Tris Muszwajka, Belka Foku, Chris Poland, Paweł Kuziemski, Paweł Atryda, Marcin Lalak, Protonowy, Maciej Nagiel, Grubem Fisto, Ekstrat Koj, Kocia Pilotka, Koty Psoty, Liczko, Śladamor, Ryk Fos, Behanort, Czapi, Snawkin, Gula, Saneta Kruk, Prometą, A M N, T F K, Silius, Aneku, Feiner, D Opszan, Jedopan, Leniwczyni, Marok W oraz Jano. E, osoby dające kawę: Abradeusz, George Soros, Łukasz Hejduk, Patryk Dziedzic, Jarosław Lublina, Maria Włodarska, Kolce Rozrywanie, Patryk sto dwadzieścia osiem, Szymon Popławski, Archipankreator Kosmobytu, Kuba Turzański, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masasze, Alan Koźniewski, Jumkersujum, Pozen Potato, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Lat Sznadel, Jacek Jej, Tomuś, Kicurełek, Urest Podkreśnik, Śmięć, Jesionek, Pawlus, Miku trzydzieści dziewięć X, Kocureł, Kropster, Dom Egg, Fel Podkreśnik X, Miriachia, Adam, Martwa oraz Nowa i wreszcie osoby dające herbatę, co za dziwna nazwa, Łukasz Pluskota, Król Komunistycznych Krasnoludów, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Klaudia Korytkowska, Socjalista w Polsce, Bartosz Zawadzki, Przemek Rurasz, Dawid Kozłowski, Damian Ojrzyński, Michał Smereka, Krzysztof Godek, Krzysztof Bienias, Mundo Plaszy, Andrzej Pilar, Damian Hadala, Czerwona Kartka, Smok z Doliny Muminków, Hubert Mazur, Margomus, Lakardar, Aniela M, Chikowi, Albert Stompur, Julian Księski, Jakub Bździel, Mapipaj, Bonboni trzy, Solas, Łukasz, Adrian Wróbel, Misiek Daru, Ponury, Łukasz, Jarmir, Bochenek, A E I O U, I C czterdzieści siedem, Rilos X L S, Sonic, Harry Cake oraz Szczurek. Fajnie, że jesteś, ale proszę, proszę sprawdź, czy zostawiłaś lajka, co? Czy subskrajka zostawiłaś, co? Co? Siemeczka. Do zobaczenia. Pup.